Cześć, ja mam na imię Dawid i chciałbym Ciebie zaprosić na moją serię filmików Zaplanuj swoje życie i nastaw się na sukces. Jeśli jesteś zainteresowany i oczekujesz zmian w swoim życiu, to zapraszam do oglądania. Może na wstępie tak się przedstawię. Mam na imię Dawid i mam 33 lata i od około 15 lat, jak mam wpływ na swoje zarobki, w czasie szkoły już chodziłem do pracy, po szkole oczywiście też poszedłem do pracy i można powiedzieć, że od 15 lat nie mam żadnych problemów finansowych. Jak to robię? Jak sobie radzę, że przeżywam tak, jak większość nie może przeżyć. Od 10 do 10 nie wegetuję, mam troszeczkę tam oszczędności na kolejne miesiące, że nie potrzebuję brać pożyczek u bocianów, czy u przyjacielów, czy kogokolwiek, czy u rodziny. Jak to zrobić, jak do tego dojść, jak sobie z tym radzić? Postaram się dziś Wam to uświadomić. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Zapraszam. Tak może na początek od czego zaczniemy. Co Was ciągnie w dół? Polecam sobie wziąć karteczkę, długopis i sobie zapisać. Więc tak. Wszelkiego rodzaju kredyty na wysoki procent, karty kredytowe, niepotrzebne rzeczy, których nie nosicie, nie używacie, drogie telefony, samochody na pokaz, czy też samochody, na które Was nie stać. Tak jak mówiłem już, rzeczy, na które Was nie stać. Wszelkiego rodzaju subskrypcje, wszelkiego rodzaju nieplanowane wydatki, które nie musicie ponosić, a ponosicie. Jakieś na przykład wyjście gdzieś w jakieś miejsce, czy do kina, czy gdziekolwiek, które nie planujecie, a są naprawdę tak dla Was kosztem, którego nie potrzebujecie mieć. Więc na początek, jeśli chcecie coś w swoim życiu zmienić, karteczka, długopis i wypisujecie wszystkie wasze koszty życia, jakie macie. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, wystarczy zalogować się na swoje konto bankowe, wpisać swoje wszystkie wydatki, wszystkie kredyty, wszystkie opłaty, tak aby zrobić listę i z tej listy zobaczyć, no czynsz musimy zapłacić, rachunki musimy zapłacić, jedzenie musimy zapłacić, ale są rzeczy, które można z nich zrezygnować. Rezygnujemy z tych rzeczy. Tak, aby mieć troszeczkę zapasu więcej gotówki.
Większość ludzi teraz by się pewnie obraziła i powiedziała, no tak, mówisz o zapasie więcej gotówki. Jak można mieć zapas gotówki, jeśli ktoś pracuje na przykład za najniższą krajową, czy coś takiego? Ja wam powiem tak, kiedyś też pracowałem za najniższą krajową. Robiłem to w paru pracach, zanim doszedłem do wyższego levelu, ale to jest tylko i wyłącznie wasz wybór. Płacą wam tyle, na ile się zgodzicie. Jeśli zgodzicie się pracować za najniższą krajową, to tyle wam dlatego płacą. Jeśli zgodzicie się pracować za wyżej, dostaniecie wyższe pieniądze, większe pieniądze. To jest po prostu do zrobienia. Myślę, że każdy sobie z tym, każdy, no na pewno nie każdy, ale większość sobie może z tym poradzić, ale nielicznym tylko się uda. Co robimy kolejno? Koszty z naszej listy segregujemy na te, które możemy natychmiastowo usunąć, natychmiastowo z nich zrezygnować i na te, które będą przez najbliższy tam rok, dwa, czy trzy, czy cztery, czy więcej. I na te, które są stałe, czyli takie jak opłaty za, no wiadomo, prąd, gaz, woda, śmieci, czynsz. No tego z dnia na dzień się nie pozbędziemy i na pewno będą przez kolejne lata, tak? Opłaty za wodę, za prąd i tak dalej, bo to każdy z nas ma. No jedynie jest opcja, jeżeli ktoś by planował dom sobie kupić, to wtedy nie będzie miał tego czynszu. Kolejno, koszty takie jak kredyty, karty kredytowe. Wypisujemy, jakie mamy karty kredytowe, jakie mamy koszty. Naszym celem będzie spłata kredytu lub karty kredytowej. Zazwyczaj karty kredytowe są z największym oprocentowaniem, czyli naszym celem jest spłata karty kredytowej, kredytu z największym oprocentowaniem, tam gdzie płacimy gigantyczne odsetki. Spłacamy to jako pierwsze, to jest nasz cel. I w tym celu jest metoda tak zwana kuli śnieżnej, snowball effect. Co należy zrobić? Powoli, drobnymi sumami, ale systematycznie. Jeżeli nie macie takiej systematyczności, zrobić zlecenie bankowe, aby każdego miesiąca tyle, ile z waszej listy wyjdzie, że wam zostaje 50-100 zł, nieważne. Każde 10 czy 20 zł się liczy. Pamiętajcie, że jak jest 120 zł, to nawet dajcie 120. Jeżeli 125, to zróbcie 125.
Wpłacacie automatycznie, bo któregoś miesiąca możecie mieć gorszy miesiąc i powiecie, a to tego miesiąca nie będę wpłacał. Automatycznie wpłacajcie na to konto. To musi być zrobione, tak jak mówię, automatycznie, bez waszego udziału, bo inaczej któregoś miesiąca o tym zapomnicie, później powiecie, a już 2 miesiące nie płaciłem, to trzeci też już nie będę płacił, nie? I to musi być zautomatyzowane. I uwierzcie mi, że pozbędziecie się tego kredytu, tej karty kredytowej, spłacicie to dużo szybciej niż na pewno planowaliście. Kolejno, wypisujecie sobie wszystkie te takie kredyty i kolejno jedziecie jeden po drugim. To jest wasz cel, żeby to wszystko pospłacać bezproblemowo, żeby spłacić te jak najwyższe odsetki jako pierwsze. Wtedy wam zostaje coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i uwierzcie mi, że to się uda. Czemu wiem, że to się uda? Bo to jest tylko kwestia tutaj w umyśle. Jeżeli będziecie do tego dążyć i będziecie mieli taki cel, powiecie tak, idziecie sobie do sklepu, o, może dzisiaj piwko, o, może dzisiaj fajeczki, ale powiecie sobie nie, za te piwko, za te fajeczki ja to dzisiaj spłacam. I jeżeli będziecie mieli takie nastawienie, jeżeli będziecie mieli silną wolę przede wszystkim, bo to nie zależy tylko od jednego członka rodziny, tylko też od całej rodziny, od waszego partnera, partnerki, bo to nie jest tylko jednej strony wina, że jest ten kredyt, tak? Tutaj, moi drodzy, możecie powiedzieć, no skąd wiem, że to się uda. No to już musicie się nastawić tutaj w głowie, nie? To jest wielkie nastawienie na sukces, na wyznaczony cel. Piszecie sobie karteczkę, przyklejacie gdzieś, nie wiem, na biurko, na lodówkę, na stół w kuchni, gdziekolwiek, gdzie spędzacie więcej czasu, na telewizor, gdziekolwiek. Naklejacie sobie tą karteczkę i piszecie tam spłata tego kredytu, spłata tego, spłata tego, że to jest wasz cel. To musicie zrobić i do tego po prostu dążyć. Wszelkie wydatki takie, które nie są wam potrzebne, unikać ich po prostu. Najlepszą taką metodą jest na przykład pytanie się 4-5 razy, czy ty na pewno tego potrzebujesz, bo wiele ludzi ma z tym problem, że kupuje rzeczy, których nie potrzebuje. Kupuje coś, za chwilę powie, a leży w kącie, a ja tego nie potrzebuję w sumie, nie? Czy kupuje za dużo rzeczy, na które traci pieniądze, a tak naprawdę ich nie potrzebuje i tutaj są już niepotrzebne wydatki.
Ja też miałem taki cel, jeden z większych, można powiedzieć, celów, jaki miałem, to było około 1 000 000 złotych kredytu. To był kredyt na dom rozłożony na 30 lat, ale mi się udało ten cel po prostu osiągnąć w 4 lata. Ciężka praca, dobre inwestycje i takie zamierzenie, że ja to zrobię szybciej, ja to zrobię szybciej. Założyłem 5 lat, że ja to będę robił, a udało się w 4. Także no, na moje jestem siebie zadowolony, że się udało te 26 lat szybciej to ogarnąć. No też w pewnym sensie mi to siedziało gdzieś z tyłu głowy, że nieraz szedłem do sklepu, mówię, tam to kosztowało 5, to 10, czy to 20 zł, czy tyle, czy tyle. A ja szedłem do sklepu i mówię, ja tego nie potrzebuję, nie? I to jest, mówię, odłożę to, bo to nie jest mi potrzebne. I tak robiłem, nie? To tak robiłem, dużo też, mówię, dużo dały też inwestycje w odpowiednie źródła. Tutaj nie będę mówił w jakie, bo to zależy od każdego dyspozycji finansowych i też są wyższe i mniejsze ryzyka. Tutaj ten temat pominiemy, ale jest to, jak, że tak powiem, możliwe. Tutaj niektórzy powiedzą, jak mogę to zrobić, jak mogę to osiągnąć, jeśli pracuję za najniższą krajową. Ja wam powiem, że wszystko jest do zrobienia, to zależy wszystko od nas. Ja też na przykład kiedyś pracowałem za najniższą krajową, na przykład jakieś 14 lat temu zarabiałem tam jakieś pieniądze, a teraz potrafię zarobić 50 razy tyle, co 14 lat temu. Także no da się, nie? Da się, tylko to po prostu trzeba się za to zabrać. Trzeba się za to zabrać, jeśli tutaj już troszeczkę zboczę z tematu, jeśli macie jakieś problemy, że myślicie, że za mało zarabiacie, to wypisać sobie listę kolejną. Na tej liście robimy, w czym jesteśmy dobrzy, co potrafimy robić, jaką mamy pracę, ile teraz zarabiamy. Piszemy nasz cel, ile chcemy zarabiać. I wtedy do tego dążymy. I wtedy musimy zrobić drogę, jak to osiągnąć. Czy to będą dodatkowe kursy, wiadomo też nikt nam nie da pieniędzy z nieba, że pójdziemy do pracodawcy i powiemy, no dzisiaj, jutro ja chcę na przykład 10 razy tyle albo jeszcze raz tyle zarabiać. Nikt nam nie da takich pieniędzy od tak. To też trzeba nieraz troszeczkę wysiłku z twojej strony, tak? I teraz tak, nieraz czy jakieś dodatkowe kursy, zmiana pracy, Zmiana zawodu nieraz często, nie? Bo nieraz robimy rzeczy, które musimy robić, albo mamy blisko do pracy, albo nam wygodnie, albo siedzimy i nic nie robimy, albo płacą nam za nic praktycznie, możemy przegadać, przesiedzieć w tej pracy, byle żebyśmy byli. I tak dużo ludzi podchodzi do tego, dużo ludzi na przykład idzie do pracy i mówi sobie, a wiesz, ja tam sobie rękawa nie wyrwę, a wiesz, ja tam tylko pogadam, posiedzę, pościemniam, a dzień leci, twoje 8 godzin przepada, ty idziesz, odbębnisz swoje, a czas leci. I po tych 8 godzinach masz tyle, a mógłbyś mieć tyle, gdybyś troszeczkę się bardziej wysilił, bardziej wysiliła. Także myślę, że to jest wszystko do zrobienia. Pamiętajcie też, że jest dużo, dużo kursów, które możecie sobie zrobić. Wiadomo, każdy ma inne predyspozycje z nas. Jeden będzie dobrym na przykład w malowaniu, drugi będzie miał mechaniczne zdolności, trzeci będzie dobry w nauce i tak dalej, i tak dalej. Także wybór jest, bym powiedział, od koloru do wyboru i to też jeśli spędzicie trochę czasu w internecie czy gdziekolwiek, zrobicie sobie tą listę, że jestem dobry na przykład w malowaniu, w pisaniu, nie wiem, w czytaniu. Wypiszecie sobie taką listę waszych tych najlepszych punktów i jakąś robotę sobie z takim zasobem umiejętności, że tak powiem, znajdziecie, nie? I uda wam się zmienić wasze zarobki. I ostatnim punktem, jakim tam chciałem poruszyć, jeżeli uda wam się już zmienić wasze zarobki, to wtedy będziecie mogli przejść na to, aby zacząć troszeczkę oszczędzać, odłożyć sobie troszeczkę grosza, tak abyście mieli chociaż 3-6 miesięcy takiego zapasu gotówkowego, abyście się nie musieli martwić o to jutro, co będzie jutro, że o, tutaj mi się pralka zepsuje, tutaj lodówka, tutaj telewizor czy coś i już wam w głowie śwista, o jeny, za co ja to kupię. Jak będziecie mieli troszeczkę tam grosza odłożonego, to nie musicie mieć nawet dużych pieniędzy, uwierzcie mi, bo jeśli macie stały przypływ gotówki, do tego macie odłożone coś na czarną godzinę, to to na tyle wystarczy, że wam jakaś lodówka się zepsuje, czy samochód, czy cokolwiek, zawsze to pokryjecie tymi pieniędzmi. W przyszłym miesiącu ten nadmiar tej gotówki, który wam zostaje z tych zaoszczędzonych pieniędzy, wrzucicie dalej w te wasze oszczędności. To by było tyle na dzisiaj. To był mój taki pierwszy wykład z tej serii, także dajcie mi znać w komentarzu, jak mi poszło. Jeśli wam się będzie podobać, to zrobię kolejne filmiki i zobaczymy, jak to ruszy. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.